I dzień dobry, dzień dobry w sobotę 8 marca, Dzień Kobiet. Wszystkim paniom wszystkiego najlepszego.
Idziemy ja sam, idziemy na zamek.
Tak, idziemy na zamek. Tutaj Agnieszka zabiera Patrysia. Tam są jakieś trampoliny chyba, czy coś takiego, zaraz zobaczymy. Dmuchańce, jakieś zamki, tak? No, a ja przejdę jeszcze w inne miejsce chyba, ale to za chwilę. A Agnieszka poszła tam z Patryczkiem poskakać, a ja tutaj sobie chcę zajrzeć do sklepu, no, z elektroniką. Jakiś telefon może kupię, bo będę potrzebował.
Jesteś gotowy? No, to Patryś już jest gotowy. Dzieci siedzą i oglądają najpierw zasady bezpieczeństwa. I Patryś już tu skacze, musiałam tu z nim iść, bo inaczej to go pani takiego małego zamknęła, a on potrzebuje skakać, tak? No. O, tutaj takie zamki są. To Patryś zjechał z takiej rury. Jesteś? Biegaj. Taka rura i do takiego basenu z piankami się zjeżdża. O, i zaraz tu wyleci. <laughs> O, jest! Jest! Tu Patryś idzie po przeszkodach, żeby nie wpaść. No tutaj jest takie coś, taka ściana, po której Patryś wchodzi i tu będzie zjeżdżał. Dobrze, że zauważyłam, bo tak to go trzymali tylko w jednym takich dla maluchów, a on proszę, tu fikać chce. Ale musiałam z nim wejść, bo tylko pod opieką rodziców może być na całym, bo jest jeszcze za mały. O, i tu Patryś jeszcze po takim czymś będzie zjeżdżał, zaraz proszę, z salta. <laughs> Brawo! No to jest takie właśnie te dmuchańce, różne przeszkody. W Polsce byliśmy na takim Go Jump, nie wiem, to chyba 50 zł kosztowało, a tu 10 euro za godzinę. O, jest już. No i do tego 2 euro takie skarpeteczki trzeba sobie kupić. Patryś tam biega. To takie przeszkody, tu Patryś biega. Patryś sobie skacze, biega.
A ja za nim chodzę. No to takie jeszcze <laughs> przeszkody niepokonane. Ciężko, trudno. Patryś próbuje. W takim basenie piankowym. Będzie przechodził przez takie, o, skacze. Jeszcze taka wyspa, wulkan taki, którego można
No i niestety ten telefon, który chciałem, tego nie ma. Trzeba zamawiać, ale popatrzyłem na podobny z tej samej serii i jednak brakuje mi tam. No stabilizację głównie wideo. A te co mają, to z kolei ja nie chcę. No i chyba będę musiał kupić w Polsce, bo patrzyłem na AliExpress, no to ceny już takie same są w polskich sklepach jak u Chińczyków, więc ja wolałbym wziąć do ręki, dotknąć, prawda? No. Także nic zakupów na razie. No i po tych skakaniach, trampolinach jesteśmy tutaj. Nabyłem drogą kupna taką kartę. Gramy. Patryś teraz tutaj walczy z potworami, proszę. O. Jeszcze nie wie, że trzeba przeładować. Teraz taka gra, proszę, tutaj Patryś rzuca. O, kręgle. Wirtualne. O, kolejna kula. O. O. Coś poszło nie tak tu.
Takie coś dostałam na Dzień Kobiet.
No. Aha, właśnie, tak. Nie wiem, czy ostrzy, czy nie ostrzy.
Co to jest? Jakieś drzewo irlandzkie, tak?
Tak, drzewo życia w serduszku. No i tu jeszcze gra na fortepianie.
Trzeba skakać.
A Patryś losowo sobie.
Jeszcze raz, teraz mama.
I tutaj kolejna gierka. O, coś nie tak poszło chyba.
O, już się skończyło. Czyli 9 nam dodało.
Teraz przerwa na przekąskę. Patryś chciał popcorn. Agnieszka ma lodzika. No, jeszcze czekoladki sobie zażyczył teraz. Nie wiem, czy to Dzień Kobiet, czy to Dzień Dziecka dzisiaj.
No właśnie.
No i Patryś na motocyklu.
O, będziemy tak.
Szczęście, że to tylko gra. Bo już by biedak zginął, no.
Na chwilę. Tak, no i kołyszę sobie. Nie daj no, bo tam masz hajs.
I jeszcze jedna gierka.
My natrafiliśmy na raj. Dla mnie tutaj zestawy kreatywne różne, jakie naprawdę fajne. I Patryś trafił. Co ty znowu kupujesz sobie? Co?
Ja mam sumę.
Zumy jeszcze nie masz. No właśnie, z psiego patrola. Tu Piotruś skrzywiony, bo nic dla niego. <laughs> Ale super, naprawdę piękne zestawy kreatywne różne. I niedrogie, bo w Polsce to są bardzo drogie takie rzeczy. No, Patryś tu se siedzi zmęczony.
Coś.
Co sobie kupiłeś? Jak się nazywa?
Mama, mama, to mama, to robi.
No, 3 razy była zmiana.
Mama, mama, to robi.
Robi?
Tak.
Aha.
Coś takiego.
Miał Czersa, potem miał Zumbę, czy odwrotnie, a teraz sobie wybrał co? Jak on się nazywa?
Jakiś czerwony.
Jakiś czerwony, no. Rab, czy jakiś tam.
No, ja odłożę.
Dobra. Już będzie otwierał.
Mama.